Witam Was bardzo serdecznie na kanale For Life Tech T V. W dzisiejszym materiale moje aplikacje, które warto mieć na wakacjach w Chorwacji i nie tylko. Dzisiaj o Google Mapach offline, krok po kroku, jak to zrobić. Warto mieć zapisane takie mapy w telefonie, bo pozwolą nam zaoszczędzić na transferach danych za granicą. W niektórych krajach opłaty roamingowe są naprawdę wysokie i dzięki temu mamy nawigację nawet wtedy, gdy takie dane komórkowe wyłączymy lub gdy nagle stracimy połączenie z siecią. W kolejnych materiałach będą kolejne aplikacje, już dzisiaj zapraszam. A więc zaczynamy. Postaram się wytłumaczyć to krok po kroku, najprościej jak tylko będę potrafił. Tak jak widzicie, macie tutaj ekran mojego telefonu. W prawym górnym rogu mam zapisaną swoją trasę z punktami po drodze, w których się zatrzymam. Jest ich osiem, a trasa biegnie przez Słowację i Węgry do Chorwacji. Tą trasę mam na ekranie głównym w telefonie. Jak widzicie, aplikacji mam kilka i o nich opowiem w następnych filmach. Omówienie ich i przydatność oraz funkcje, które uprzyjemnią nam pobyt za granicą. Tak więc subskrybuj kanał, a nie ominą Cię kolejne materiały, jakie dla Was nagrałem. A tak wygląda moja trasa. Czas, jaki tutaj widzicie, cztery pięćdziesiąt siedem, to czas do punktu na trasie, jaki sobie zaznaczyłem, czy zaznaczycie. I nawigacja podaje czasy od punktu do punktu. No chyba że nie macie punktów pośrednich na trasie, wtedy jest podany czas i kilometry od miejsca waszego startu do miejsca docelowego. Tą trasę możecie pobrać i zapisać w pamięci telefonu lub na karcie pamięci w telefonie. Nie zajmuje wiele pamięci, więc spokojnie, jeśli martwicie się, czy starczy Ci miejsca w telefonie, czy na karcie. I już Wam pokazuję krok po kroku, jak to zrobić. Ok, trasę macie zaplanowaną, gdzie jedziecie i którędy, przez jakie państwa i miejscowości, jakimi drogami i przez jakie przejścia graniczne. Wychodzimy z naszej zaplanowanej trasy i uruchamiamy mapy Google w naszym smartfonie czy tablecie. W prawym górnym rogu widzicie wasze konto, klikamy na nie i otwiera nam się zakładka z ustawieniami map Google. Przechodzimy na dół w ustawienia i klikamy ustawienia map offline. I teraz mapy, jakie zainstalujecie, będą w telefonie na rok. Na piętnaście dni przed upływem terminu telefon będzie chciał automatycznie Wam te mapy zaktualizować. Zaznaczamy automatycznie aktualizuj i ważne to, co jest pod spodem, abyście zaznaczyli, że tylko przez Wi-Fi. Dlaczego tylko przez Wi-Fi? Wi-Fi macie zazwyczaj darmowe. W domu, hotelu czy w apartamencie.
Niżej macie zakładkę Mapy offline informacje. Jeśli interesowałaby Was szczegółowa procedura pobierania czy to na iOS-a, czy na Androida, pobieranie map na kartę pamięci i pobieranie map do pamięci telefonu, tutaj znajdziecie wszelkiego rodzaju informacje i instrukcje. Informacja, że domyślnie mapy offline są pobierane do wewnętrznej pamięci urządzenia, ale można je też pobrać na kartę S D. Jeśli masz urządzenie z Androidem sześć zero lub nowszym, możesz zapisać obszar tylko na karcie S D skonfigurowanej jako pamięć przenośna. Ważna uwaga, jaką musicie wiedzieć, to w trybie offline wskazówki dojazdu dostępne są dla podróży samochodem, a nie transportem publicznym, rowerem czy pieszo. W waszej nawigacji też nie będzie wyświetlana informacja o korkach, ani nie będzie podawana alternatywna trasa, tak samo nie będzie działał asystent pasa ruchu. W dalszych ustawieniach mamy już szczegółowe ustawienia naszej nawigacji. Może ją, możemy ją skonfigurować do własnych potrzeb, upodobań. Możecie zwiększyć siłę głosu, czyli komunikatów, czy dźwięk ma być odtwarzany przez Bluetooth, czy nawigacja ma podawać Wam informacje w chwili, kiedy Wy rozmawiacie na przykład przez telefon. Przechodzimy do zakładki bardzo ważnej, opcje trasy. Jak widzicie, macie tutaj unikaj autostrad, unikaj opłat i unikaj promów. Jeżeli tego nie zaznaczycie, będziecie dalej jechali autostradami, będziecie jechali drogami, które, za które są pobierane opłaty, no i będziecie y, kierowani w miejsca, skąd odpływa prom. Każde przełączenie w prawo y, tej kulki zaznacza, że ma poszczególne elementy na trasie omijać, czyli jeżeli byście wszystkie trzy zaznaczyli i będą podświetlane na niebiesko, wtedy będziecie jechali drogami lokalnymi, będziecie jechali drogami, za które nie pobierane są opłaty, no i nie będziecie kierowani na przeprawy, na przeprawy promowe. Wychodzimy z tej zakładki i teraz interesuje nas taka przekreślona chmurka i obok napis mapy offline. Informacja, jaka Wam się pojawia, to aby korzystać z map w trybie offline, należy najpierw pobrać mapę, później będzie ją można wyszukać. Przechodzimy do zakładki i tutaj na dole wybieramy wybierz własną mapę. Upewniamy się, że mamy włączone Wi-Fi, że map nie będziemy pobierali przez dane komórkowe.
I ukazuje Wam się zacieniona mapa z jasnym prostokątem, który po prostu musicie skierować na trasę, jaką Wy będziecie się poruszali. Nie ma możliwości zaznaczenia po prostu całej Europy, tylko trzeba wybrać obszary, przez jakie Wy będziecie się poruszali. Jak ten kwadracik po prostu rozszerzyć, żeby, żeby go nakierować na, na Waszą trasę. Tak jak powiększacie zdjęcia w swoim smartfonie, czyli dwoma palcami rozsuwamy i tak powiększa nam się obszar, który, który chcemy po prostu zaznaczyć. Więc w zależności z jakiego punktu w Polsce będziecie startowali, tak po prostu rozszerzamy ten prostokąt, aby, aby jak najwięcej pola obrysować. I tutaj zaznaczam trasę na Łódź. Jest zaznaczana droga właśnie, która będzie prowadziła do Częstochowy i dalej na, na południe z Torunia. I na dole macie klawisz na niebiesko pobierz. Wciskamy pobierz i w tym momencie wszystkie drogi, które obejmował właśnie ten prostokąt, są pobierane. Prędkość pobierania no, jest zobligowana prędkością waszego łącza internetowego, także nie trwa to dłużej niż około dwudziestu minut. Kierujemy kwadrat niżej, czyli na dalszą trasę, jaką mamy zamiar pokonać i postępujemy, postępujemy tak samo, pamiętając, na jakich miejscowościach my żeśmy zakończyli po prostu tym prostokątem swoją trasę, żeby się nie okazało, że po prostu jakiegoś fragmentu będzie Wam brakować. Najlepiej, jeżeli te prostokąty nakładałyby się częściowo jeden na drugi, to wtedy macie pewność, że, że macie całą trasę tak jakby pobraną. No i jak widzicie, pobiera się drugi element naszej drogi i analogicznie jedziemy dalej, czyli Słowacja i Węgry. Dalej na południe w kierunku Zagrzebia. Tyle, ile prostokątów Wy zaznaczycie, to tyle będziecie mieli map. Także mapy, jak widzicie, pobierają się wszystkie jednocześnie. Zagrzeb, kierunek Split. No i dalej na południe do miejscowości Orebić. Będę jechał przez Bośnię i Hercegowinę, więc Bośnię i Hercegowinę też zaznaczam. I w ten sposób mam zaznaczoną całą trasę, jaką mam zamiar pokonać. Tak jak powiedziałem, trwa to nie więcej niż dwadzieścia minut. Na dole macie informację, ile procent się pobrało. Także nasza trasa składa się z siedmiu map, które będą zapisane w pamięci telefonu.
Czekamy, aż po prostu wszystkie się pobiorą. Jest już dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Właśnie ukończyło się pobieranie wszystkich map. I teraz klikając na jakąkolwiek z map, czy to będzie mapa pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, czy Federacja Bro-, Bośni i Hercegowiny, telefon zapyta nas, czy chcemy po prostu tą mapę zaktualizować. Tutaj klikając na poszczególną mapę, możecie tak jakby ręcznie zaktualizować, y, daną, dany prostokąt, daną trasę, y, i daną mapę do po prostu na najświeższych, czyli na przykład, nie wiem, dzień przed wyjazdem, y, możecie taką aktualizację sobie, y, zrobić i już w tej aktualizacji będą uwzględnione na przykład zamknięte drogi, które niedawno, y, po prostu zostały z jakiegoś powodu zamknięte, y, przebudowy czy, czy po prostu utrudnienia. I w momencie, kiedy zaktualizujecie te mapy, y, te mapy są w pamięci telefonu i na tych mapach jedziecie. Tutaj możecie zaktualizować, y, swój obszar, jeżeli wydaje Wam się, że za mało żeście zaznaczyli, y, bądź za dużo. Y, możecie ten kwadrat zmniejszyć i ponownie zaktualizować i tym samym wgrać te mapy do pamięci telefonu. Sprawdzamy, czy odpowiednio zaznaczyliśmy drogi, przez które będziemy się poruszali. Jeśli wszystko się zgadza i rejon, jakim będziecie jechali, jest na, y, na jasno podświetlony przez ten prostokąt, to znakiem tego, że wszystko jest ok. Sprawdźmy teraz, czy nasze mapy działają, czy zostały wgrane do pamięci urządzenia. Wyłączamy Wi-Fi, wyłączamy dane komórkowe, zostawiamy włączony tylko G P S. Sprawdźmy, czy mapy zostały zapisane w pamięci urządzenia. Wpiszmy miejsce docelowe naszej podróży, jest to Orebić, południowa Dalmacja. I jak widzicie, nawigacja wyty-, wytyczyła, e, trasę przez Czechy, Austrię i Słowenię. I tutaj przechodzę do mojego, do mojej trasy, którą mam, tak jak widzieliście wcześniej, zaznaczoną z punktami pośrednimi. I ta mapa, ta trasa też będzie działała w trybie offline. Jak widzicie, jest osiem przystanków, te, które sobie zaplanowałem. Także to tyle, widzisz, nic skomplikowanego, sam możesz to zrobić, sam sobie takie mapy możesz wgrać i możesz jechać na tych, y, mapach, y, bez konieczności uruchamiania, y, danych komórkowych. Jeśli tym materiałem pomogłem, super, cieszę się. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do następnego razu. Hej!